W tym ćwiczeniu będziemy pracować nad zgięciem kręgosłupa, nad rozprężeniem klatki piersiowej, rozluźnieniem i rozciągnięciem z tyłu pleców. Będziemy masować całą ścianę pleców w ćwiczeniu kołyska. Zaczynamy od znalezienia guzów kulszowych na podłodze. Przysuwamy sobie stopy do miednicy, nie za blisko, ale na tyle, że będziecie w stanie skrzyżować ręce i położyć prawą rękę na lewej nodze, a lewą na prawej nodze. I w tym momencie już będziecie czuć, że plecy są ładnie zaokrąglone. Zaczynamy od oddechu, czyli robimy wdech przez nos, czujemy, jak całe plecy się nam pięknie rozprężają. Robimy wydech do samego końca i czujemy, jak ściana brzucha nam się napina, żebra idą w dół i cała klatka piersiowa przesuwa się do tyłu. I w tej pozycji wykonujemy 3 kołysanki, czyli idziemy do tyłu, do góry, do tyłu, do góry, do tyłu i do góry. Zatrzymujemy się i powtarzamy nasz oddech. Wdech przez nos. Rozprężam, rozciągam, wydech do samego końca i powtarzam 3 kołysanki. Zatrzymuję się i robimy jeszcze raz. Wdech przez nos, wydech. Barki rozluźnione, daleko od głowy, nie przysuwam obręczy barkowej do głowy, tylko próbuję trzymać barki ładnie rozluźnione i powtarzam jeszcze raz. Możecie powtórzyć sobie to ćwiczenie od 4 do 6, 8 razy i odpocząć i później powtórzyć jeszcze raz.